You and I, you and I.
Fit Dieta, pudełkowa dieta dla każdego. Zamów teraz.
Hanna Zbieranek, T V Reklama, a ze mną Denis Załęcki, cześć.
Cześć.
Powiedz mi, jak oceniasz w ogóle ten face to face, bo mam wrażenie, że bardzo szybko się skończył.
Bardzo szybko i bardzo się cieszę, bo zawsze jestem tutaj najdłużej, w końcu mogę trochę odpocząć.
No dobra, a jak oceniasz to, że Boxdel go prowadził, bo jednak gdzieś tam no, nie mieliście za dobrych relacji przez dłuższy okres czasu.
Tak, ale jakoś został topór zakopany, zamieciony pod dywan i jest w miarę okej.
A czułeś się z tym właśnie pewnie, że on to prowadzi? Bo jednak był twoim przyjacielem.
I nie miałem nic do tego, bo oni, on dobrze wie, do czego jestem zdolny, co mogę powiedzieć. W sumie ja też jestem, wiem, co on może powiedzieć i po co mu ta konfrontacja, nie? Bez sensu.
Czy to prawda?
Po co mu nerwy?
Czy to prawda, że chciałeś sprzedać swój samochód, żeby wpłacić kaucję za Boxdela?
Tak, mówię, mogę na szybko mu dać jeden z dwóch samochodów, żeby sobie sprzedali i tyle mi tam, bo ja mam swoje tam poinwestowane, to mówię, nie mogę dać gotówki, więc mówię, macie tu samochód na szybko, sobie sprzedajcie za tam ponad trzy paki i tyle. I sobie wpłacie za kaucję, niech wychodzi chłopak, nie?
Rozumiem.
Potrafię się zachować nawet w takich sytuacjach.
No to prawda, jakby nie patrzeć, jak najbardziej. E, Sandra naprawdę pięknie tutaj się pokazała. Jak w ogóle oceniasz jej występ tutaj na face to face?
Nie, uważam, że elegancko.
No właśnie, bardzo dużo mówiła, na pewno wygadana była, nie bała się przede wszystkim żadnego tematu.
Dobrze.
No dobrze, tam jeden temat na pewno był gdzieś tam mniej poruszany, bo był niekomfortowy, ale pomimo wszystko bardzo otwarcie o wszystkim mówiła. Czy gdzieś tam y, czuła od ciebie tutaj doping i przede wszystkim wsparcie?
Słuchaj, przepro-, przepracowaliśmy to już bardzo dawno temu. Dostaliśmy propozycję fajną, ciężko było odmówić. I pogadaliśmy trochę, wszystko jej wytłumaczyłem co i jak. No i przy-, przygotowana była pięknie dzisiaj, nie?
To prawda. Czemu ty ją tak długo ukrywałeś? Czy nie chciałeś jej wcześniej tutaj?
Nie, ja, ja nie chciałem w ogóle, bo to uważałem, że to nie jest stosowne, żeby ją tutaj dawać.
To skąd decyzja właśnie, żeby teraz zawalczyła?
Ale yy, słuchaj, będzie... Słuchaj, czy yy, to jest to, że na przykład wiesz, jak yy, facet się rozstaje z kobietą, to przeważnie kobieta nic nie ma.
I tym bardziej z Magdą.
I ją wy... Tak przeważnie jest. A tutaj będzie miała fajne takie zabezpieczenie, będzie mogła sobie mieszkanie kupić i tak dalej, lub dołożyć takiego większego, wymarzonego. No nie wiem, tak moim zdaniem chyba okej, nie?
No ale te pieniądze faktycznie jej starczą na mieszkanie?
Nie no, słuchaj, no to na pewno nie jest poniżej, kurczę, stu pięćdziesięciu tysięcy, nie?
No okej, czyli mamy już gdzieś tam bardziej konkretną odpowiedź.
No, no jest dobrze ponad dwie paki, nie?
Rozumiem. E, czy uważasz, że faktycznie...
Na pewno za mniej by nie ma, nie ma takiej możliwości, żebym za mniej się zgodził, no bo nerwy, nie? Nerwy, nie? Mam ją z tyłu głowy, ale dobrze, dobrze, dobrze wychodzi, nie? A widzę, że już się tam dziewczyny prują, oznaczają mnie i Sandrę i się tam już prują na tych Instagramach, waleczki szukają dziewczyny.
No, Sandra już tutaj znalazła sobie nawet kandydatki na walkę, e, chociażby siostry Porzucek.
Kogo? Tak, siostry Porzucek, czy jak, jakoś tam, ale widzę, że ta była ciosa już atakuje tam, nie? Coś tam wyzywa, ubliża mojej kobiecie, że westyta wygląda.
A tego nie widziałam.
Tak ci powiem, eleganckie określenie, nie?
No, bardzo, bardzo nieeleganckie, to na pewno.
Ale to nie ma co, jak wszystko zrobią za atencji, trochę za walkę, to ludzie naprawdę potrafią i wyzywać kobiety i dzieci.
No ale myślisz, że będzie gdzieś tam ją dalej pchał właśnie, jeżeli tutaj wszystko pójdzie dobrze w tej walce?
Słuchaj, jak będą tak płacić, jak płacą, no to na pewno. Jak będą płacić mniej, to na pewno nie.
Rozumiem. Czy według ciebie...
Bo ja tu wolę być sam, tak naprawdę. Ja tu wolę być sam i nie mieć z tyłu głowy jej. A tak to tutaj bardziej całą energię prze, przeży, przeszywam na nią, nie?
Mhm.
Niż na siebie tutaj, nie?
No ale pomimo wszystko i tak wydaje mi się, że jesteś tutaj spokojniejszy. Pomimo wszystko, nie?
Tak.
E, chciałam zapytać o Magdę i Filipa. Czy uważasz, że jednak to jest monetyzacja tej zdrady?
Tak, monetyzacja zdrady. Po prostu przykro mi, przykro mi, jak na to patrzy ta żona Mariola.
No właśnie, a czy wy macie z Mariolą jakikolwiek kontakt?
A tutaj nawet nie chciałbym o tym mówić, ale szkoda mi tej kobiety po prostu, nie? Szkoda mi, że musi takie coś przechodzić, że takie kurwy jak ta Magda w ogóle chodzą po tej planecie i się wpijają w życie. To, co zrobił Filip, to jest jedno, ale kobieta kobiecie i to jeszcze z małym dzieckiem dwuletnim czy trzyletnim nie powinna wchodzić z brudnymi butami do domu.
No właśnie tutaj też Sandrę osądzili o coś podobnego, ale ładnie sobie tam poradziła z odpowiedzią na ten temat.
Nie, to, to po prostu farmazony. Tu mamy czarno na białym, a Magda próbuje zrobić z niej tą, która się wpierdzieliła facetowi, który ma dziecko. To w ogóle nie wiem, skąd ona to wzięła.
Ja również nie, ale tutaj jest bardzo dużo tak naprawdę no, pomówień. I z waszej strony mam wrażenie, i ze strony Magdy, i ze strony Filipa zawsze gdzieś jakieś argumenty się rzucają.
Tak, tak.
Jestem bardzo ciekawa, skąd wy macie tyle ludzi dookoła, e, którzy po prostu wiedzą wszystko o wszystkich, bo wy wiecie, macie argumenty i właśnie zarzuty na wszystkich.
Wiesz, ja jestem troszeczkę z innego otoczenia. Wiem, gdzie Magda pracowała wcześniej. To są takie bardziej klimaty in, z innego z półświadka. Wiem, dla kogo Magda robiła pieniądze, wiem, dla kogo się sprzedawała.
A czy właśnie tego mężczyznę, y, dla którego właśnie Magda była tą eskortką, e, faktycznie chciałbyś w końcu przedstawić?
No i tyle mogę powiedzieć.
Bo jednak o tym dużo...
Nie, tego faceta, dla którego pracowała, to absolutnie mogę, mojego sponsora, któremu, któremu robiła w jakiś tam sposób dobrze.
O, bardziej sponsora, właśnie. Czyli faktycznie...
To nie byłoby z tym problemu, nie było, on też by nie miał, chyba raczej.
A kiedy go w takim razie w końcu zobaczymy?
No nie wiem, no jeszcze nie rozmawiałem z nim, on nawet nie wie chyba do tej pory, że ja o tym gadam. Bo on nie jest internetowy, kompletnie.
No, no to skąd ta pewność, że, żeby wyszedł?
No bo ja mu w życiu bardzo dużo pomogłem z czymś, związanym też z rodzinnymi sprawami, coś mu wyprostowałem i no musiałby się zrefleksować, musiałby, kurczę, wiesz.
No nie myślisz, że nie czułby za dużej jakby takiej presji, że jakby gdzieś to mogłoby go jednak ośmieszyć w jakimś stopniu?
Bo tutaj zawsze jest tym ryzyko.
Mogło, mogłoby tak, mogłoby tak być, jak mówisz, ale no nie miałbym wyboru, nie? Jakbym potrzebował, to bym musiał to zrobić.
Rozumiem. Szantaż ze strony Filipa Bątkowskiego, żebyś wycofał tutaj te właśnie pomówienia na Magdę. Jak ty możesz tutaj odnieść się do tego?
No to szantażuje mnie, że ona, ona wycofa, wycofa z prokuratury, jak ją przeproszę i tak dalej. Słabe, słabe w chuj.
A czy ty faktycznie chciałeś ją przeprosić po tym wszystkim?
Nie to, że kurde, no może tak to powiedzieć, wiesz, chłop podszedł, mówi, że kurczę, że ona załamana jest, że ma depresję, nie wychodzi w domu, myśli on i ona, że y, Magdy ojciec załamany. Mówię, kurczę, mi się tak głupio zrobiło, że tak powiedziałem. Mówię, kurczę, w sumie powiedziałem prawdę i mówię, słuchaj, jeszcze ci mogę pokazać dowody, że była dominą kiedyś, nie? Wiesz, że jest domino.
Mhm.
No. Była dominą kiedyś, on mówi, Denis, nie chcę tego widzieć. Ja mówię, słuchaj, chcesz, to ci pokażę, żebyś nie mówił, że jestem kłamcą, kurwa. On mówi, nie chcę tego widzieć. Mówię, to jak nie chcesz, to nie. No i miałem to wycofać, żeby było okej, no ale zachowuje się mega nieelegancko, więc nie wycofałem z tego.
Rozumiem, czyli tak naprawdę tutaj ten temat nie będzie za bardzo ruszony, nie. Mam wrażenie. E, dobrze, Małolatka dwa przede wszystkim. Tutaj może dajmy go na pierwszy plan teraz. E, bo on jednak tutaj też zaczepiał e, twoją Sandrę.
No, słuchaj, yy, mnie, do mnie nie ma podjazdu, no to zaczepia kobietę, bo wie, że na to mu odpowiem. A ja na to mu nawet nie odpowiadam, niech się ciągnie.
No właśnie, ale skąd to się wzięło? Geneza powstania w sumie, nazwijmy to konfliktem, konfliktu z małolatem.
No to już powiem. On coś tam o mnie kiedyś się wypowiedział dwa lata temu w wywiadzie. Ja powiedziałem, że jest domowym ninja, znęca się nad swoją kobietą, miał za to, za to zarzuty, za to siedział, więc takie osoby powinny być skończone, chowane od razu i tak dalej, a nie wiem czemu nawet.
No ale sam byś nie chciał się o to bić, troszeczkę o szacunek Sandry właśnie?
Można to właśnie. Ale słuchaj, on będzie chodził, będzie takie rzeczy, jak można się bić z gościem, powiedzmy, masz, masz faceta i jakiś facet mówi, że twój facet mu robił dobrze i z tego później ma mieć walkę. Bo za takie farmazony dawać komuś walkę, jeszcze jak to w rodziny w to, jeszcze farmazony gada?
No... Powiem tak, to właśnie bardziej bym patrzyła pod kątem tej obrony dumy troszeczkę kobiety e, swojej.
Ale on, on słuchaj, obronie dumę to na ulicy go spotkam, dostanie w pi i, i taka będzie jego kariera. Ja nie chcę mu dawać walki, więc ja sobie na pewno, ja sobie z nim na pewno wyjaśnię to na ulicy, nie?
Czyli nie chcesz dać mu zarobić po prostu.
Jak się kiedyś spotkamy, na pewno się spotkamy, mamy wspólnych znajomych, więc spokojnie.
Rozumiem. E, jak oceniasz w ogóle nawet i twoją walkę z Bątkowskim? Czy czujesz się w niej pewnie? Może zacznijmy od tego.
Tak, czuję się bardzo pewnie i wiem, że tą walkę wygram.
Okej. A tak naprawdę czy Filip w tym momencie no, nie jest jednak dobrym tutaj e, przeciwnikiem dla ciebie? No okej, macie na pewno różnice, jeżeli chodzi wagowo, wzrostowo, ale jednak gdzieś tam w tym sporcie bardzo, bardzo długo też siedzi.
Nie no, nie ma co gadać, jest mocnym gościem, ale myślę, że będzie bez podjazdu.
Rozumiem. A walka wiel- z Wielkim Bu w czerwcu może coś się by szykowało, bo jednak tutaj głośno się mówi o tym Wielkim Bu i o troszeczkę tutaj też pomówieniach na ciebie.
Nie, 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 za te pomówienie walki mi nie dam. Wolę już temu Labrydze dać, jak się ogarnie, niż temu Bula. Bo to jest przesada, że on gada, że w biały dzień, kurwa, w galerii, w galerii jakiejś z gazówki do dziewczyny swojej.
No ale właśnie skąd on to wziął?
Kurwa.
Skąd on to wziął?
Ja nie wiem, skąd on to wziął. To chyba...
Bo skądś to musiało powstać? I ja się właśnie zastanawiałam, skąd, jakby...
Dobra, twoim zdaniem, słuchaj, jesteś w galerii, w galerii jakiejś jesteś, nie? Mhm. I wyciąga ciebie tam, kurwa, yy, no strzel ciebie, nie? Sobą, nie? Policja mnie łapie i puszczają mnie?
No nie za bardzo.
No, no to gdzie to logika jest? No i jeszcze swoją dziewczynę? Gdzie to trzeba być debilem. No i nielogiczne nawet jest to, nie?
No właśnie jestem ciekawa, czy miałby w ogóle jakiekolwiek tutaj e, dowody na to. To przede wszystkim.
No jakby, jakby miał, to by wrzucił już w internet.
Prawdopodobnie tak.
No.
E, A słuchaj, bardzo dużo teraz się mówi w sumie o e, Don Diego, który jest dalej niepokonanym w Gromdzie. Czy sam byś widział to, że mógłbyś się z nim zmierzyć? I odebrać może mu trochę to miano tego <laughs> gromdziarza na pierwszym miejscu.
Jest, jest gość do zrobienia, dobry jest, nie ma co mu ujmować, ale
Ale w Gromdzie czy we frikach bardziej?
słuchaj, on jedynie swoje szanse miałby w, w, w Gromdzie ze mną. Na frikę we frikach, jak jest trzy po trzy, no to nie ma w ogóle podjazdu.
Bo ponoć jednak tą walkę na przykład z Pasternakiem, którą miał, jakby nie patrzeć we frikach, no teoretycznie. Więc gdzieś tam jakieś możliwości ma.
Tak. Yy, nie, no Pasternak wygrał.
No właśnie i tu jest konflikt. To jest konflikt, że albo...
No, no, no. No tak na pół na pół. Można powiedzieć, że remis był, wiesz.
No właśnie.
Był remis, remisowa walka. Nie wiem, mi to jest obojętne.
On twierdzi po prostu, że, że tak, że on wygrał, jakby nie może się troszeczkę też z tym pogodzić i dlatego są zdania podzielone, dlatego powiedziałam, że Don Diego wygrał właśnie.
No, no, no.
Czyli jakby czujesz się pewnie, że mógłbyś tutaj stoczyć tą walkę.
Jak, naj, jak najbardziej, jak najbardziej.
Rozumiem. Dobrze. Ja myślę, że możemy w takim razie kończyć. Ja ci dziękuję ślicznie za wywiad.
Dziękuję. Dziękuję ci.
No i powodzenia.